W tym odcinku pokażę, jakie możliwości daje w Excelu funkcja suma jeżeli, a także średnia jeżeli. W tym celu przygotowałem plik z danymi. W kolumnie A znajdują się nazwy regionów sprzedaży. Pierwszy, drugi, trzeci i czwarty region. W kolumnie B znajdują się nasi sprzedawcy. Są to losowo wygenerowane imiona i losowo wygenerowane nazwiska. W kolumnie C znajduje się wartość sprzedaży poszczególnych przedstawicieli, a w kolumnie D premia dla sprzedawcy od wykonanej sprzedaży. Tuż obok znajdują się zadania do wykonania i pierwsze zadanie: suma wszystkich wartości sprzedaży powyżej 700 tysięcy złotych. Liczę więc, ile wynosi ta suma. Wybieram funkcję suma jeżeli, klikam Tab, następnie Ctrl A i otwieram okno z argumentami funkcji. Trzy argumenty funkcji, z czego dwa obowiązkowe. Pierwszy argument to zakres. W tym zadaniu będzie to zakres wartość sprzedaży, a kryterium większe niż 700 tysięcy. Wciskam OK i widzimy wynik 11 192 228. To samo zrobię dla średniej. Wybieram funkcję średnia jeżeli. Tak samo wciskam Tab, następnie Ctrl A, otwieram okno z argumentami funkcji i wskazuję Excelowi zakres. Wartość sprzedaży to są wartości, które znajdują się w kolumnie C powyżej 700 tysięcy. Excel liczy średnią wszystkich wartości powyżej 700 tysięcy. W tym przypadku to jest 799 445 zł. Sprawdzę, czy tak jest w rzeczywistości. Założę tutaj filtr. Jak widać, wyfiltrowałem wszystkie wartości powyżej 700 tysięcy. Suma to 11 192 228. Taka sama wartość, jaką policzył Excel. Natomiast średnia 799 445. Taką samą wartość również policzył Excel. Ściągam filtr, przechodzę do drugiego zadania. To jest zadanie, które ma na celu obliczenie sumy wartości sprzedaży, czyli sumy wartości z kolumny C dla sprzedawców regionu czwartego.
Wybieram funkcję suma jeżeli. Otwieram okno z argumentami funkcji. Jako zakres w tym przypadku wskazuję kolumnę A, a kryterium to będzie region czwarty. Wpisuję nazwę tego regionu czwarty i suma zakres, trzeci argument, wartość sprzedaży. Klikam OK. Pojawia się wynik. Sprzedawcy z regionu czwartego osiągnęli sprzedaż na poziomie 4 262 642 zł. A teraz policzmy średnią. Średnia jeżeli. Otwieram okno z argumentami funkcji i tu również wskazuję region czwarty. Następnie wybieram zakres, wartość sprzedaży, klikam OK i średnia wartości sprzedaży dla sprzedawców regionu czwartego to 710 440 zł. Jeżeli zastosuję filtr region czwarty, możemy to sprawdzić. Jeżeli chodzi o sumę 4 262 642 zł, a średnia 710 440 zł. Następnie idę do zadania trzeciego. Tutaj obliczę sumę premii dla sprzedawcy dla sprzedawców regionu drugiego. Wybieram funkcję suma jeżeli. Otwieram okno z argumentami funkcji i w tym przypadku jako zakres wskazuję wartości z kolumny A, region drugi, a liczyć będziemy premię dla sprzedawcy, czyli bierzemy pod uwagę wartości z kolumny D. Klikam OK i pojawia się wynik 96 923 zł. To samo zrobię analogicznie, licząc średnią. Tak samo zakres kolumna A, Kryteria drugi i będziemy liczyć średnią premię dla sprzedawcy, czyli biorę pod uwagę wartości z kolumny D, klikam OK, pojawia się wynik 6923 zł. Można to sprawdzić. Filtruję region drugi. Premia dla sprzedawcy. Suma 96 923 zł. Średnia 6923 zł. Jak widać, Excel poprawnie policzył. Teraz przechodzę do kolejnego zadania. Jest to suma premii dla sprzedawcy od wartości sprzedaży powyżej 800 tysięcy. Wybieram funkcję suma jeżeli, otwieram okno z argumentami funkcji i w tym przypadku mój zakres to jest wartość sprzedaży. Chciałbym, żeby Excel wziął tylko wartości większe niż 800 tysięcy i na podstawie tych wartości sumował premię dla sprzedawcy. Klikam OK i pojawia się wynik 59 603 zł. W analogiczny sposób obliczę średnią. Wybieram okno z argumentami funkcji. Następnie wartość z komórki C ma być większa niż 800 tysięcy i sumuję wartości. W tym przypadku wyciągam średnią z wartości z komórki z kolumny D. 8515 zł. Jeżeli wyfiltruję wartości powyżej 800 tysięcy, to zobaczymy, że premia dla sprzedawców będzie wynosiła 59 603 zł, a ich średnia 8515 zł. Następnie przechodzę do zadania kolejnego. W tym zadaniu moim celem jest obliczenie sumy premii dla sprzedawcy wszystkich sprzedawców, których imię zaczyna się na A.
Wybieram funkcję suma jeżeli, otwieram okno z argumentami funkcji i wybieram zakres, w tym przypadku wartości z kolumny B. Otwieram cudzysłów, wpisuję literę A, następnie wpisuję gwiazdkę, zamykam cudzysłów, a zakres premia dla sprzedawcy, czyli wartości z kolumny D. Wciskam OK i pojawia się wynik 27 240 zł. To samo robię, obliczając średnią. Średnia jeżeli, zakres sprzedawca, wszyscy ci, którzy zaczynają się na literę A i wyciągamy średnią z wartości znajdujących się w kolumnie D. To jest kwota 6810 zł. Możemy to sprawdzić. Wyfiltruję wszystkich tych, którzy zaczynają się na literę A. To są ci sprzedawcy. Jak widać, ich premia to 27 240 zł, a średnia to 6810 zł. Następnie przechodzę do przedostatniego zadania. Moim zadaniem jest obliczenie sumy wszystkich premii dla sprzedawcy, wszystkich sprzedawców, których nazwisko kończy się na Z. Wybieram funkcję suma jeżeli, otwieram okno z argumentami funkcji. Jako zakres wartości z kolumny B, kryteria to będzie litera Z, przy czym najpierw postawię gwiazdkę, a następnie wpiszę literę Z, zamykam cudzysłów i wpisuję zakres do przeliczenia, premia, czyli wartości z kolumny D. Klikam OK, 8223 zł. Tak samo wyliczę średnią w analogiczny sposób. Zaznaczam sprzedawcę, następnie wpisuję najpierw gwiazdkę, potem Z, zamykam cudzysłów i premia do przeliczenia 8223 zł. Sprawdźmy. Widoczny jest tylko jeden sprzedawca, który kończy się na literę Z. Tak, tu widzimy Jacek Mróz.
I więcej tych sprzedawców nie ma. Stąd suma wszystkich sprzedawców, których nazwisko kończy się na literę Z, to jest 8223 zł i taka sama jest średnia. I ostatnie zadanie do wykonania. Suma premii dla sprzedawcy wszystkich sprzedawców, których imię to Anna. Wpisuję wartość suma jeżeli, wciskam Tab i Ctrl A, otwierając okno z argumentami funkcji. Wpisuję zakres. Zakres to będzie kolumna B. Następnie otwieram cudzysłów. Wstawiam na początku imię Anna, gwiazdkę, zamykam cudzysłów i sumuję premię dla sprzedawcy, czyli wartości z kolumny D. Pojawia się wynik 11 433 zł i to samo robię, obliczając średnią sprzedawca. Następnie otwieram cudzysłów, najpierw Anna, potem gwiazdka, zamykam cudzysłów i wartości z kolumny D, premia dla sprzedawcy. Zobaczmy, czy Excel prawidłowo policzył. Mamy dwie Anny. Suma to 11 433 zł, a średnia to 5717 zł. To wszystkie zadania i to wszystko, co chciałem pokazać w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków.